Hej, hej, cześć, z tej strony Piotrula, zapraszam was na krótkie i szybkie pokazanie, co mi się udało zbudować, a teraz wam pokazuję piękną stację, która jeszcze nie jest piękna, bo dopiero zacząłem perony tworzyć i te takie piękne podjazdy. Tutaj już dwa pociągi sobie stoją i oczekują na pasażerów, jeden na załadowanie. Teraz pokazuję wam mapę, gdzie jest początek, gdzie jest koniec. Jest to bardzo długa trasa, jak widzicie, początek jest tutaj. Teraz lecimy sobie, aby zobaczyć koniec. Zobaczcie, jakie to jest długa trasa. Początek był na minus trzysta, koniec jest na plus piętnaście tysięcy. Już parę wiosek, przez te parę wiosek przejeżdżamy sobie, parę pętelek i ogólnie zjazdów jest w tych miasteczkach. I zobaczcie, tu jest koniec linii. Jest zrobiona pętelka, żeby pociągi miały jak zawrócić. To jest piętnasta, piętnastotysięczna kratka. Zobaczcie na kordy, jakie się teraz pokazują na, na dole, gdzie jest kursor. Więc no zobaczcie, jakie to jest potężne. Dzięki za oglądanie, hej, cześć, papa.